Jak wygląda butelka najcenniejszej oliwy w Grecji? Zaraz Wam pokażę. W Grecji każdy, kto ma choć kilka drzewek oliwnych, zbiera oliwki jesienią i oddaje do tłoczni. I ma własną oliwę. I najczęściej ta oliwa jest wlewana do butelek po wodzie. A jak wygląda butelka najlepszej raki w Grecji? Raki? Nazwijmy rzecz po imieniu, wódki. Nie jeden spragniony Grek zakrztusił się i wypluł połowę szklanki na blat kuchenny, bo sięgnął po nie tę butelkę.